Jak miałam czas, to sobie porobiłam różne wyzwania i zadania. Takie jak właśnie Otamendi i tak dalej, i tak dalej. A, to, to trzeba ten cyk, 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 o, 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 o. I mam wciąż dużo paczek. O, paczkę za sto tysięcy mam za gole, za asysty i tak dalej, i tak dalej, więc to teraz chcę sobie otworzyć. Od złotych paczek sobie zaczniemy. Cześć! O, jak mam głośno. Siema, siema. O, dobra, lepiej. Dobrze, to podeślij. W ogóle się zastanawiam, jak z tych wszystkich paczek i w ogóle nikogo nie trafię. Jak bardzo będziecie się ze mnie śmiać przez to. A teraz pootwieramy te siedemdziesiąt pięć plus, bo trochę ich mam. A ja otworzyłam nie tą paskę, paczkę, co trzeba. Fajnie. Spas. Póki co najlepsza ocena osiemdziesiąt cztery, więc myślę, że na tym skończymy. O, pominęła walkout chyba. Modric. Fajnie. Wątpię, że będę nim grać. Bo nie planuję iść w ligę hiszpańską. Dobra, zostały nam same takie, powiedzmy to, lepszejsze paczki. I zaczniemy sobie od mega paczki, której nie ma nic. No, jak tutaj nic nie trafię, to ja nie wiem, co, co zrobię, ale będzie mi bardzo smutno przynajmniej.
Ja pierdzielę. A, przynajmniej informa trafiłam. Mendy! Ej, nie planowałam iść w Ligę Hiszpańską. Ale no to tak trochę słabo nie grać taką kartą, nie? Tak, tak trochę nawet bardzo bym powiedziała. A ta paczka nie była zła. Ciekawe jak ta. Też bez walkoutu. Ja pierdzielę. Dobra, ostatnie. Nie patrzę. No dobra, patrzę. Okłamałam was. Szał normalnie. Euforia i inne takie. Więc najpierw sobie zagramy tak i zobaczymy, jak się w ogóle tym gra. I czy da się tym grać. Dobra, jestem w randze dziesiątej, wiem, bo pierwszy raz gram od FIFA siedemnaście. Trudno. Gramy. Dobra, ma Hawajca. O Jezu, przepraszam. I tak był spalony. No właśnie. Eee. No więc, ym, no, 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 no więc, no więc, no więc, no więc, no więc. A trzeba było kuźwa grać w każdą Fifę. No i ja, gdzie ja podaję? No gdzie? Ja, to, ja tam nie chciałam.
Moneros asked me, czy Paulina jest najlepszą Polką grającą w E E F C dwadzieścia pięć? Nie wiem, czy Paulina jest najlepszą Polką w E E F C dwadzieścia pięć, ale pewnie ma swoje mocne strony. W końcu w każdej grze są różne talenty. Jakie ma umiejętności?
Ja
Cholipka!
No dlaczego on mi podaje tam, gdzie nie trzeba? Ja autentycznie ja klikam, żeby mi podał gdzie indziej, nie? Ale on stwierdza, babi się nie słucham i nie podaje tam, gdzie trzeba. Wow. Jeżeli mecze będą mi wychodzić tak samo jak moje trafy w paczkach, To ja słabo to widzę, proszę państwa. Dobra, to, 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 dobra, ale to zrybałam. No, nie tu! Dlaczego, wiecie dlaczego oni podają nie tu, gdzie trzeba? Pomijając fakt, że jestem tragiczna, ale to, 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 to już każdy zauważył, nie? Kuźwa słupek. Przynajmniej szóstej nie było. Żartowałam. Ja pierdzielę, co za porażka jakaś. Gościu ma super skład, nie? Wiem, z kim gram. Ej, czy jak mi nie znajduje nikogo w dziesiątej lidze, co, co jest w ogóle, jak, jak to brzmi absurdalnie. To może mi wyszukiwać zawodników, którzy grają o wiele wyżej? Może chyba, nie? A, jeden zero. Żeby tego potem przegrać pięć do jednego i będę zadowolona. Swoje już zrobiłam. Nie wiem, czy ja mam się cieszyć, czy nie. Nie, to jest już serio ostatnie. Dlaczego ja na siłę próbuję prostopadłym podaniem wszystko podawać? O właśnie, tak jak teraz. Nie, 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 nie. Ale ja mam farta normalnie, że to nie wpadło. Ja pierdzielę. Będzie dwa. Mówiłam?
Kuźde! Zabrakło dosłownie sekundy. Nawet i pół bym powiedziała. Ja pier...
Cholipka!
Kuźwa. On mnie robi jak chce w ogóle, nie? A jak przychodzi co do czego, to nie trafiam. No. Klikałam strzał już. O. Ekstyk- eks- ekscytacja normalnie. <laughs> Ci kuźwa wysłowić nie mogłam. <laughs> Ale ja dobrze. A się okazało teraz, że mój bramkarz jednak potrafi praktycznie coś bronić. Ale y, tylko czasami. Bardzo rzadko. Jak mu się zachce. <laughs> Pierdziele. Kończymy tą błazenadę na dzisiaj. Opłaca się tą paczkę otwierać tak w ogóle? Dobra, zaryzykuję. <laughs> Jest walkout. Wow. Kuźwa, myślałam, że to już jest Haaland, nie?